Cześć! Dzisiejszy trening brzucha zaczniemy sobie od marszu. Pamiętaj, żeby unosić wysoko kolana, trzymać delikatnie napięty brzuch i wyprostowane plecy. Popracuj też rękami. Przejdźmy sobie teraz do skipping A. Wysoko kolana, wysoko, wysoko. 3, 2, 1 i skipping C, pięty o pośladki. Cały czas lekko napięty brzuch, proste plecy. Przechodzimy sobie do wymachu nóg na boki. Przeskakujesz z jednej na drugą. I pajacyki, kilka sekund. Cały czas oddychasz. 5, 4, 3, 2, 1. Znowu przejdź sobie do marszu. Uspokój oddech. Głęboki wdech i z wydechem. Opuszczasz ręce, wdech, wydech. Ponownie skip A. Pięty o pośladki. Z nogi na nogę. I pajacyki. 5, 4, 3, 2, 1. Teraz połóż się na macie w pozycji tak zwanego martwego robaka i wypychamy raz jedną, raz drugą nogę do przodu. Ręce uniesione w stronę sufitu. Napięty lekko brzuch. Czujemy już, jak się brzuch rozgrzewa. Dodajemy ręce. Prawa noga i lewa ręka. Lewa noga, prawa ręka. Ręce idą wzdłuż ciała. I zatrzymujemy. Chwilka przerwy i zaczynamy trening. Połóż się na macie. Będziemy robić brzuszki, łokcie szeroko. Delikatnie unosisz klatkę piersiową do góry i spinamy brzuch. 20 sekund pracy, 10 sekund przerwy.
Przerwa. Odetchnij sobie. I robimy brzuszki. Lewą nogę przyciągasz do czoła. Prostujesz nogę. Z wydechem zbliżasz kolano do czoła. Wdech, wydech. Mocny brzuch. 10 sekund przerwy i robimy to samo na drugą nogę. Wyprostuj prawą. Zrób wdech, z wydechem przyciągasz kolano do czoła. Jeszcze chwilka, mam nadzieję, że już czujecie brzuch. Przerwa. Kolejne ćwiczenie, to samo, tylko do lewego kolana przyciągamy prawy łokieć. Teraz ćwiczymy skosy. Nie zapominaj o oddechu. Z wydechem spinasz mocniej brzuch. 10 sekund przerwy. Zrobimy to samo ćwiczenie na drugą nogę. Prawa prosta i zbliżamy lewy łokieć do kolana. Pamiętaj, żeby łokcie były ułożone szeroko. 10 sekund przerwy. Kolejne ćwiczenie. Leżymy sobie na ziemi, dłonie pod pośladkami i robimy najzwyklejszy rowerek. Wersja trudniejsza jest z uniesioną głową. Przerwa. Następne ćwiczenie to twisty. Podnosimy stopy do góry i skręcamy tułów raz w prawo, raz w lewo. Jeśli chcesz troszkę sobie utrudnić, możesz w tym ćwiczeniu mieć w dłoniach butelkę wody albo jakiś ciężarek. Przerwa.
Będziemy zbliżać kolana do klatki piersiowej. Ugięte łokcie, proste nogi, robimy wdech z wydechem, przyciągasz kolana do klatki. Jeszcze tylko chwilka. 2, 1 i przerwa. Następne ćwiczenie, deska. Około 30 sekund trzymamy deskę na przedramionach. Pamiętamy o napiętym brzuchu, prostych plecach, łokcie pod barkami. Nie poddawaj się, już prawie końcówka. Kolejne ćwiczenie, podeprzyj się na łokciach. Unieś nogi tak, by tworzyły mniej więcej kąt prosty. I na zmianę zbliżaj raz lewą, raz prawą nogę do ziemi. Dotykaj matę samymi paluchami. Mostek kieruj do sufitu. Koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że poczuliście troszkę pracę brzucha. Teraz się rozciągniemy. Przejdź do klęku. Odłóż dłonie nad pośladkami. Kość ogonową schowaj pod siebie i wypychasz biodra do przodu. Poczuj, jak rozciąga się brzuch, rozciągają się uda. Oddychaj. I wracamy na pięty. Stopy złączone, kolana trochę szerzej, brzuch między uda. Jesteśmy w pozycji dziecka. Wyciągasz ręce mocno do przodu. Teraz usiądź sobie na prawym pośladku, zrób wdech z wydechem, odłóż lewą rękę na macie. Poczuj, jak rozciąga się cały prawy bok ciała. Dwa oddechy. Zmieniamy stronę. Przełóż nogi w drugą stronę i skłon robimy w prawo. Wdech i długi wydech. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia jutro.